Nie wszystkim jest jasne, jak ciężko jest niosąć przeznaczenie. Czasami życie wydaje się trudniejsze właśnie dlatego, że niesiesz energię, z którą świat jeszcze nie umie sobie poradzić. Nie jest to kara, lecz powołanie. Jakbyś urodziłeś się z niewidzialną misją, a nawet jeśli usiłujesz się wpasować, coś w tobie wskazuje zawsze na inny szlak. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że nigdzie nie należysz, że przyciągasz dziwne reakcje bez przyczyny lub że twoja intuicja mówi głośniej niż logika, może jesteś wśród wybranych. Tak, tych, których łączy głębsza niż słowa połączenie z Boskim. I dziś dowiesz się o 7 niewidzialnych znakach, które ujawniają tę prawdę, znaki, które nie można wytłumaczyć oczami, ale wewnętrznym światłem. Czy zauważyłeś, jak pewne osoby po prostu znikają z twojego życia bez jasnego powodu? Czasami wystarczy twoja obecność, aby je drażnić, nie dlatego, że zrobiłeś coś złego, ale dlatego, że twoje wewnętrzne światło ujawnia ciemność, którą one starają się ukryć. Wybrani noszą energię, która działa jak lustro. Ci, którzy są zgodni z prawdą, zbliżają się, a ci, którzy żyją w kłamstwie, oddalają się. Nie dziw się, jeśli fałszywe, manipulujące lub zazdrosne osoby unikają cię lub nawet próbują zaatakować cię plotkami i odrzuceniem. To dzieje się dlatego, że duchowość wybranych odsłania to, co jest ukryte. Możesz wejść do środka i zmienić nastrój tylko swoją obecnością, jest to twoja istota wibrująca wyżej niż jakakolwiek maska. Czasami po prostu wiesz. Przed jakąkolwiek wiadomością, przed jakąkolwiek racjonalną wyjaśnieniem, coś w tobie już czuje. Jakby intuicja wybranych była duchowym odbiornikiem, odbierającym sygnały, które inni ignorują. Dziwne sny, dreszcze w nieodpowiednim momencie, przeczucie, które się potwierdza. Wszystko to należy do twojego powołania. Ta łączność z niewidzialnym nie jest szaleństwem, lecz darem. Wybrani żyją tutaj z nóg, ale z umysłem i sercem zesynchronizowanymi na innej częstotliwości. Jeśli coś ci się nie wydaje prawdziwe, ufaj. Twoja wiara i wrażliwość są tutaj z powodu większego celu. I kiedy nauczysz się słuchać tej głosu wewnętrznego, życie zaczyna się ustawiać w taki sposób, który nie zawsze da się wytłumaczyć, ale da się odczuć. Niektóre osoby po prostu nie mogą znieść widoku cię świecącego, nawet jeśli nie próbujesz zwracać na siebie uwagi. Problem nigdy nie był twoim, lecz tym, co niesiesz. Wybrani mają wewnętrzne światło, które drażni tych, którzy żyją w ciemności. Czasami po prostu twoja obecność już wywołuje negatywne reakcje, złośliwe spojrzenia i agresywne zachowania. Możesz być miłym, cichym, nawet niepozornym, jednak będziesz celem bezpodstawnych odrzucenia. I dlaczego?
Dlatego, że twoja energia mówi głośno, nawet jeśli nie mówisz nic. Wybrani budzą silne uczucia, nawet te, które ludzie nie chcą przyznać. Nie traktuj tego jako coś osobistego. Traktuj to jako znak, że w tobie jest coś szczególnego, z czym świat jeszcze nie umie sobie poradzić. Od dziecka, może, czułeś, że nie pasujesz ani do szkoły, ani do grona przyjaciół, ani do pewnych środowisk. Wybrani noszą coś takiego unikalnego, że rzadko znajdą miejsca, które pasują do ich częstotliwości. I to nie jest samotność, lecz znak tożsamości duchowej. Szukasz celu, prawdy, głębi, nie potrafisz udawać tego, czym nie jesteś. Większość ludzi zmienia się, aby spodobać się, ty czujesz wewnętrzny impuls do autentyczności. Czasami wolisz milczenie nad płytką konwersacją. Wymieniasz tłumy na momenty prawdziwego połączenia. To jest więcej niż osobowość, to odbicie twojego powołania. I im bardziej się ustawiasz w swojej prawdzie, tym bardziej prawidłowe miejsca zaczynają cię rozpoznawać. Czy zauważyłeś, jak dzieci uśmiechają się do ciebie bez powodu? Lub jak zwierzęta zbliżają się, nawet jeśli są nieufne wobec innych osób? To nie jest przypadek. To twoja energia. Wybrani noszą tak czystą wibrację, że niewinni istoty je odczuwają, nawet jeśli nie rozumieją. Czują się bezpiecznie, przytuleni, jakby byli przed kimś znanym. Ta spontaniczna łączność jest wyraźnym znakiem twojej wewnętrznej światłości. Dzieci często dotykają twojej dłoni, przyglądają się twoim oczom przez dłuższy czas. Zwierzęta przytulają się, leżą obok ciebie, podążają za tobą. Jest to ładne do zobaczenia, ale jeszcze bardziej duchowe. Ta wrażliwość pokazuje, że jesteś w harmonii z tym, co świat próbuje ukryć, a czyste istoty rozpoznają to z daleka. Niektóre odpowiedzi przychodzą, gdy najmniej się spodziewasz, we śnie, w zdaniu, które ktoś mówi, w liczbie, która się powtarza kilka razy. Dla wybranych niebo nie milczy. Bóg używa znaków, aby prowadzić, ostrzegać i pocieszać. I wyczuwasz głęboko w sobie, że to nie jest przypadek. To ruchome duchowość, to niewidzialne mówiące z tobą. Sny, które wydawają się zbyt rzeczywiste, spotkania, które zmieniają twoją dobę, wiadomości, które pojawiają się w odpowiednim momencie, wszystko to jest częścią boskiej komunikacji. Wybrani nie potrzebują dowodów, oni rozpoznają głos Boga nawet w wietrze. Jeśli zauważyłeś te delikatne dotknięcia, wiesz, że wezwanie jest aktywne. I kiedy zaczynasz zwracać uwagę, wszystko zaczyna mieć więcej sensu. Czy zauważyłeś, jak twoje modlitwy mają wagę? Kiedy mówisz z Bogiem, coś się dzieje, nie tylko w twoim życiu, ale i w życiu innych. Wybrani mają tak silną duchową więź, że ich słowa noszą moc. Czasami wystarczy szczery myśl i cuda się dziorą.
To nie jest szczęście, to jest aktywna wiara, to jest cel w działaniu. Są ludzie, którzy proszą, ale nie wierzą. Ty prosisz i czujesz, że już zostałeś usłyszany. Modlitwa wybranych nie jest tylko prośbą, to jest rozmowa z Wyższym, z intencją, z energią. I dlatego odpowiedzi przychodzą. Nawet jeśli nie widzisz to od razu, zawsze coś się zmienia. Jeśli twoja modlitwa zmienia otoczenie, wiesz, że zostałeś oznaczony przez wyższe wezwanie. Czy rozpoznałeś się w jakimś z tych znaków? Może nawet we wszystkich. To czas, aby przyjrzeć się wewnętrznie z większą uwagą. Prawdziwi wybrani nie zawsze dostrzegają swojej własnej siły, ponieważ świat próbował uciszyć to, co w nich jest najczystsze. Ale prawda to, że nie jesteś zwyczajny. Niosesz wezwanie, energię, cel, który nie może być już zignorowany. Bóg mówi do ciebie, nawet gdy świat milczy. Twoja intuicja jest twoim kompasem. Twoja wewnętrzna światłość, twoją ochroną. Nie pozwól, aby odrzucenia na drodze sprawiły, że będziesz wątpił w to, co niebo już potwierdziło. Jeśli czujesz, że ta wiadomość mówi do twojej duszy, napisz tutaj poniżej: ja jestem wybrany. I jeśli chcesz się pogłębić w tym duchowym przebudzeniu, zapisz się na kanał Prawdy Biblijne i włącz powiadomienia.